No i Dracon dziewięćdziesiąt cztery wita we w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Star Wars Knights of the Old Republic. I będzie akcja. W końcu. Będzie trochę akcji, zobaczę sobie. Aha, mapę nie wziąłem, ale... A, ciekawe. To pewnie z racji tego, że w, w poprzednim odcinku po prostu T trzy zajrze-, po prostu zajrzeliśmy, dzięki ter-, przez terminal zaglądaliśmy do ten... kamerkami w te pomieszczenia, które są teraz widoczne i to dlatego. A, w niektórych lokacjach nie będzie, nie można niczego tego używać. Szczególnie w takich, kiedy ma, gdzie mamy coś do zrobienia. No dobra. Eee, mam nadzieję, że nikt mi nie będzie zagadywać i nie będzie żadnych trudnych... Czekajcie. Eee, centrum kontroli. O, zbrojownia. Tu będzie warto zajrzeć. Pomieszczenie medyczne, koszary, centrum kontrolne, koszary znowu, winda. Tu się będziemy musieli na pewno pofatygować, ale jak to zwykle w er pe gach jest, dobrze jest się... Nie tutaj. Ma może... O, mam rzut mieczem świe-, świetlny, to się przyda w tym momencie. Jasna cholera, ja nie uzbroiłem T trzy chyba. A nie, uzbroiłem. A to luzik. Ciężki blaster. No, sprzęt jakiś taki megaśny to to nie jest. Ale cóż. No dobra, to jeszcze...
I'm here.
Ta pani? A, użyję nie tego, co trzeba, ale dobra. Oj. Coś, mam wrażenie, średnio nam to idzie, ale dobra, okej, nie jest źle. Ała! Ja ci dam granatem.
What?
Bastila jest też do dupy, wiesz? Może uda się ko-, może udaje się kogoś ogłuszyć.
What can I do?
O, słabo. Z tym żołnierzem nie trzeba się aż tak bardzo... O! Bierz go na maskę, bierz go na tapetę, bierz go na tapetę.
I'm here.
Bo w momencie, kiedy jest ogłuszony, to się raczej nie jest w stanie bronić, więc można z tego skorzystać. Ile on rzucił tych granatów? A nie, dobra, jest git.
Yes.
Tak.
There.
W momencie, kiedy przeciwnik... O właśnie, warto korzystać, warto zrobić taki mały najazd. Znaczy, kwestia jest tego typu. W momencie, kiedy... Chyba już to kiedyś mówiłem, że w momencie, kiedy przeciwnik nie, nie trzyma żadnej broni białej, albo trzyma blaster, cyfronoty, zerknę sobie, to wtedy no, nie jest w stanie skutecznie się bronić przeciwko atakom wręcz i to z tego warto skorzystać. Teraz, który to? <laughs> Niezły tu jest bajzel. Przewód zasilający, który został zainstalowany.
Czekajcie, przewód zasilający. Dobra, nieważne. Tym się już zajęliśmy w sumie. T trzy widzę potrzebuje. O właśnie, pakiety naprawcze służą do naprawiania postaci typu droid.
Yes? What?
Mamy mało med pakietów, niedobrze, mogłem się lepiej przygotować na tę akcję. Ale trudno. Jakaś spluwa leży? Dobra, tu są jakieś koszary, więc należy nastawić się na bitkę. Ale tutaj są droidy, więc nie będzie chyba aż tak strasznie.
So be it.
Dobra, skoro Bastila tam, to ja tam. Rozdzielamy się. Pięknie. Szczególnie, że te, szczególnie, że te droidy nie mają żadnej broni białej, więc... O, może wy, wyhaczymy jakiś sprzęt. O, może wyhaczymy jakiś sprzęt dla, dla droida. Pierwsza pomoc. O, to się na pewno teraz przyda. A to był, a to był jakiś medyczny ten, dobra. Pakiety dwa, ale zawsze coś. Na którym jest Bastila, przypomnijcie?
I'm here.
Na którym w ogóle jesteśmy? Szósty? Siódmy. No pedeków myślę, że uda nam się wy... może uda nam się wyekspić na ten poziom. A nie, to T trzy miałem. Lekki pancerz, to to wiemy. Tarcza, aha. Za niski poziom masz, w sensie, bo potrzebuję modyfikacji robotów klasa dwa, a to jest chyba na wyższym poziomie dopiero, więc musimy poczekać.
I'm here. What?
Troszeczkę jeszcze. To co mamy, to może być dojście do windy, ewentualnie koszary. Okej. Uważajcie, jest z łaski swojej... Chociaż, aczkolwiek jest to mina gazowa, więc zamiast ją rozbrajać, mogę zawsze wysyłać droida, żeby po prostu ją na nią najechał. Bastila, guzdrzew się. No, dziękuję, teraz lepiej. Dobra, teraz ja się poguzdrę. Musiałem serio tędy przejść? Dobra. Y, chyba se poradzi. A, y, kurde, miałem ją odzyskać.
Yes? What?
Mój błąd, bo chciałem odzyskać, ale już... Jakiś ten pakiet naprawczy, to się tobie przyda.
Yes?
A, mamy te tarcze jeszcze.
What?
To, to będę musiał o nich pamiętać. Terminal bezpiecz... T trzy. Nie wiem, czy mamy jeszcze jakieś, ale zobaczymy. A, nie mamy. No to chrzenić to chrzanem tartym.
What can I do? Hmm?
Jest tu coś jeszcze ciekawego, czy nie? Yy, mapa. To na razie idziemy w prawo. W lewo, przepraszam. Ale najpierw rozwałka. Muszę lepiej tę postać wych... Tym się zajmiemy za chwilę, ok? Jeśli pozwolicie, jak będziemy tędy szli. E, to prowadzi... A. Jest to taki, jest to taki mały labiryncik, ale... No, widzę, droid, droid wartowniczy, to się nie ma czym przejmować, to będzie szybkie.
Na bazie. Nie powiem, z Sithami idzie mi gorzej. Hmm, zbrojownia. Tam za chwilę wejdziemy, ale najpierw się zajrzyjmy tutaj. O kurw. Dobra. Szczerze powiedziawszy, dopiero teraz się zorientowałem, że to troszeczkę nieprzygotowany w ogóle się przyszedłem. O, ogłusz go. Może atak z zaskoczenia sprawi, że...
I'm here.
O właśnie. Ła! Który to taki grenadier? Nie, to na pewno nie byłem ja. Nie byłam, przepraszam.
I'm here.
A, już widzę dziada. To ja może rzucam na niego wstrząsowy. Sam się rzuć. Aha. Granaty wstrząsowe mają, mają, tako, mają za zadanie ogłuszyć przeciwnika. Niech to cholera, straciliśmy droida. No rozwal go. I teraz gaz, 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 gaz na niego. Póki nie ma broni. Oj. Celny strzał, naprawdę nie ma co. Pakiet. A, nawet nie mamy. No trudno. Przypomnijcie mi, żebym założył tarczę następnym razem. Dobra, dwie na jednego, może coś z tego będzie. A, ona już nie ma mocy.
What can I do?
Czy oberwa... Aha, nie, to on. Został zepchnięty. O, pięknie, dobra robota, ba... Bastila. Dobra robota, tylko szybko się, tylko szybko wrócił. No kapitan Sithów jest tutaj dosyć wymagającym przeciwnikiem, warto o tym pamiętać. Dobra. Jakby się znalazły jakieś medpakiety, bo jesteśmy troszeczkę do tyłu. T trzy akurat dobrze się ład-, umie się ładnie naprawiać, także nie ma pro-, nie ma problemu.
Yes? What?
No dobra, właśnie nam się skończyły medpakiety. Trzymajcie kciuki. Albo, albo czekajcie.
What can I do?
E, co zrobiłem? Aha, dobra. Nie jesteś zbyt rozmowny? Dobra, mniejsza z tym. Ech, sorry.
I'm here.
Też kwestia jest tego typu, że jeśli gramy jakąś inną postacią i najedziemy na jakąś inną postać, na przykład, bo chyba Bastilą byłem i kliknąłem w T trzy, ale mimo wszystko Mira z nim gadała. No tak to właśnie działa, że mimo wszystko główna postać to robi. A ja chciałem, o, zabezpieczenia. Bo ostatecznie tych drzwi nie otworzyłem. Proszę bardzo. Odzyskaj minę. Da radę? Da radę.
Yes? What?
Bardzo ładnie. Grzeczny droidzik. Kupię ci jakieś śrubki na zagrychę. Nie no, żartuję. W sumie pytanie, czy mam jakiś karabinek jonowy, bo w starciu z tym droidem, który tam był przy windzie, on się może przydać. No ale za to ma też, też fajowy sprzęt, widzę. Miotacz ognia. Aha, dobra. Ale tutaj jest dezintegrator tarcz. Obezwładniacz. Aha, dobra, czyli po prostu dodatkowy dezintegrator tarcz.
I'm here.
No spoko.
Hmm?
No to jedziemy dalej.
Hmm. To jest pomieszczenie techniczne, w którym jest dosyć trochę luda. O właśnie. O fuck. Mamy problem.
What can I do?
Cofamy się. Cofamy się!
What is it?
Bastila, ty idiotko. Dźwiękowym. Dużo mamy tych dźwiękowych w ogóle, więc może skorzystam. E, ładnie. Ci technicy nie są zbyt wymagający, ale tu jest gdzieś jeden elitarny chyba. Taki w czerwonym. Ta menda w czerwonym. O, Bastila i T trzy się wyekspił. A ja to co? Patyk? Ile mam jeszcze ekspów? E, po, połowę w sumie.
What can I
Dobra, podnieśmy poziom. Leczenie ran. Spostrzegawczość. Będzie spostrzegawsza bardziej. Aha, zapomniałem, że ja dałem jej te mocy, jasny gwint. No dobra, to jakby to... O, to się przyda na ten moment, wyłączenie robota. Nie bardzo wiem, jak sterować Bastilą. I jeszcze T trzy. O, jak się klika w te, jak się klika na postać, jak się przytrzyma, to można w ten sposób nią obracać. To działa niestety tylko w jedną stronę. A nie, dobra, prawym też można w ten sposób obracać. Jak ktoś chce sobie popatrzeć. Ciekawy pomysł. Dano materiały wybuchowe i programowanie. O, i teraz możemy mieć modyfikację robotów klasy drugiej, czyli mogę mu dać właśnie to, chociażby. I obezwładniacz może, bo to się też przyda. Sonda komputerowa, boosty do programowania, super. E, w ogóle mogę jeszcze jakoś uzbroić? Dobra. Aha, miałem dać tarczę postaciom, ale w sumie się chyba specjalnie nie przydały.
do? I'm
We, dam jej surowicę, bo mam ich od groma.
here.
O. T trzy, wykaż się.
What can I do? What?
I dobra. Zardzewiały wartownik. Jak się, bo tam było wejście takie, tutaj, o właśnie, tutaj idziemy górą, tam było jedno z tych wejść, więc można było tam z, z, zauważyć tego wartownika i można go było oczywiście włączyć, naprawić, żeby mu pomógł nam walczyć, co nie? Ale to nie jest jakieś takie mocno, mocno. E, to się chyba nie da wejść. A nie, jest tu coś. O, pięknie, zaawansowany medpakiet. Przyda się. Przypomnijcie mi, żeby na każdą, na następną akcję kupować medpakiety i inne rzeczy, dobra? Czekajcie, zagadamy do niego. Eee, nie, nie znam cię. Taka trochę psychologia, bo właściwie jeśli powie, czy powiemy, czy tak, czy nie, no to w sumie nic się nie stanie, ale to chyba w zależności od osoby jednak ktoś wybierze jedno albo drugie. Dobra, nieważne. Gadaj dalej. Eee, jak mogę cię wypuścić?
Mhm. Czyli klasyka, no dobra. No dobra. E, czyli trzeba po prostu pozapalać te wszystkie panele. Niech ja sobie przypomnę, jak się to robiło. O. Jak teraz klikniemy... Czekajcie, bo mi się źle kliknęło. O, i teraz jak klikniemy tutaj, to się zapala na zielono i... O. I... Aha. <laughs> Nie wiem czemu, ale Sithowie mają wszystko... No i nie żyje. I mam punkty ciemnej strony. Nie wiem czemu, ale Sithowie mają wszystko na odwrót. Tutaj. Czer- czerwone źle, źle, zielone dobrze. Czyli zielone dobrze, że go zaciukałem. No, Sithowie. Czy... A, dobra. Tutaj byłem, tu był... Tu był... Nie, bo myślałem, że tu coś jest jakieś coś. Ale nie, dobra. Robot wartowniczy, to się nie ma czego bać. Się dopiero zaczniemy bać. Bardzo ładnie. Tutaj co jest? Koszary zdaje się, tak? Dobra. Błagam, niech tu nie będzie... Okej. Patrz, w sensie kapitana. Fum! Ja też mam granaty, cwajaczku! No wal go! No teraz to se możesz, dobra. Mają paralizatory, więc nie będzie aż tak źle. Kurwa, kolejny grenadier się... A nie, dobra. Żołnierze Sithów, chociaż tam, chociaż tam ci na początku, to ja coś tacy bardziej problematyczni byli. No ciekawe. Daleko jeszcze? No jeszcze trochę. Klucz do bazy Sithów. Tym kluczem bodajże możemy otworzyć windę. Warto się tu rozejrzeć, zanim tam pójdziemy, bo właśnie do windy się kierujemy. Klucz do... Aha, musimy zdobyć kody startowe na Taris, dobra. Już pamiętam, bo już nie wiem po co tu byłem. Tutaj będzie nasz, nasz kochany droid, więc musimy uważać. Więc...
What can I do?
Ale to nie jest przeciwnik, z którym będziemy mieć największy problem, więc... Więc teraz tak.
I'm here.
Bastila, ty otworzysz drzwi. O, i to jest ten droid. Te wieżyczki są na szczęście wyłączone. A, i te drzwi się zamykają, więc jak się tutaj pojawimy, to już macie przewalone. Właśnie dlatego dałem moc wyłączenia robota tej, temu typkowi. A i przy okazji, aha, przy okazji wyłączyłem mu chyba uzbrojenie.
What can I
Wal go jeszcze raz. I teraz ja, dobra. E, no to lejemy go.
I do?
Granaty jonowe na wiele nie robią, także... Ja sam może pokażemy. Znaczy, no trochę nam robią, ale zdecydowanie większe obrażenia zadają robotom, więc jak rzucę jeszcze jedno, to chyba... Aha. Sorry! Zapomniałem, że on jest w zasięgu, dobra. Mm. Jak go chyba jeszcze raz ten przywalę, to... A, obroni się. No dobra, to jeszcze raz.
Uff. To, co trzeba powiedzieć, to fakt, że gościu jest naprawdę twardy. O. Kliknąłem klawisz, skrót klawiszowy, żeby się podleczyć. No dobra. Pakiet reanimacyjny dla Bastili.
What?
Zaawansowany tutaj. Mamy zaawansowany pakiet naprawczy? Mamy. Sorry stary, ale zapomniałem.
Yes, I'm here.
No dobra. E, I pozwólcie, że ja tu troszeczkę poczekam jeszcze jednak. Się rozejrzę, czekajcie. Hmm. Dużo jeszcze mi zostało, siedemset mi dał, także już będzie trzycyfrowa dokładnie liczba. Więc następny przeciwnik, którym będzie, nie powiem kto na razie. Jest tu coś ciekawego? Transformator. Lepiej tego nie ruszać. Bo pewnie, nie wiem, wybuchnie czy coś. Dobra, kolejny przeciwnik to już będzie... Pokażę wam, że da się to otworzyć i to jest kolejna. Ten, baza Sithów. I teraz nie wiem, czy zaryzykować, czy wejść tam od razu, czy... Bo nie pamiętam, bo będzie przeciwnik, z którym trzeba będzie się męczyć, i... ale... Nie, dobra, on chyba się nie pojawia na początku. No, od razu zaraz, tylko będzie tutaj jeszcze... O właśnie. Dopiero za, ty... za tymi drzwiami mamy przeciwnika, więc Bastila niech się zregeneruje.
Yes?
Już jest bliziutko. Trochę mocy nam będzie jednak potrzeba do walki z przeciwnikiem, z którym będziemy walczyć. Ja się tutaj przygotuję. Od razu mówię, że tarcza energetyczna raczej nam się nie przyda. Dobra, ja sobie łyknę hiperstymulant wytrzymałości, stymulant refleksu, stymulant siły. Ok.
I'm here.
I teraz Bastila niech się naśpiewa. Stymulant wytrzymałości, siły i refleksu.
Hmm?
No i jesteśmy pobustowani. Na droida to nie działa, także do boju.
Who dares to break my meditation? You will pay for interrupting my...
No to właśnie taki gościu nam się trafił. Taki zielony Sith trochę.
Wait. I sense the Force is strong with you. Very strong. Who would have thought a Force adept could be found on this insignificant planet?
Coś jeszcze?
But your talent is no match for a disciple of the dark side.
Hmm. No dokładnie. I tutaj
You are a fool. This is a new age.
niegrzeczni Sithowie.
The Sith shall be the ones passing judgment now. We are the new order of the galaxy.
Tak, tak, jasne.
This meeting is a stroke of luck for me. My master will surely reward me with my lightsaber once I kill you.
Nie no, ten frajer nawet nie ma miecza świetlnego. To jest dupa, nie, nie Sith. Znaczy, ja nie jestem Jedi, okej? Ja nie mogę mieć jeszcze miecza świetlnego, więc się nie śmiejcie. Dobra, spróbuj go ogłuszyć. Najprawdopodobniej się wybroni, ale... Mam jeszcze to! A jeszcze wezmę go.
I'm here.
Przytrzymało go trochę, dobra. Aha, no dobra. Z Bastilą, z Bastila może mieć problem z racji tego, że... Że go pchnie mocą. Bastila może mieć problem z racji tego, że jak już mówiłem, tarcze energetyczne potrafią bronić przed mieczem świetlnym. Pięknie! Jeszcze raz! Dajesz, mała!
Usmaż fiuta! A dobra, za chwileczkę. No, obronił się, ale wątpię, żeby Bastila jakiś miała bardzo dobre rzuty. O nie. Gazowy, dźwiękowy, jonowy, odłamkowy. Ach chuj. Odłamkowy, ładuj. Ja się cofnę może. Ła.
You shall fall.
A dobra. To nie było mądre. Właśnie teraz sobie zdałem sprawę, że nie zapisałem. Pakiet. Cholera, mamy tylko jeden. Okej, obudził się. Mamy asa w rękawie. Płoń, kurwa. Dobra.
I'm here.
Błyskotliwą ripostę wymyślisz później. Płoń, skurczybyku. A masz! W piekle się smaż! I dzięki niemu zaliczyłem nowy poziom. Cudnie. Bardzo polecam stymulanty. Dzięki nim można chyba to zaliczyć za, pier za pierwszym razem niektóre rzeczy. Dobra. Co by tu teraz? Moc jest we mnie silna, może zmądrzeję od niej. Dobra, dam sobie już trochę do mądrości. Teraz tak. Do leczenia ran. I do spostrzegawczości, powiedzmy. A i to wszystko. Ale już mam wszczepy na nowym, na, na trzecim poziomie, więc nie jest źle, chociaż miałem nadzieję, że na tym poziomie zgarnę już jakiś atut. O, przy okazji, jeśli dostajemy stymulant refleksu bodajże, to postać szybciej się porusza. Nie wiem, czy zauważyliście. To już zauważyliście. Stop tura stalowy. O, to może być do miecza, do wybromiecza w sensie.
What can I do?
Weź nas podlecz. Znaczy się podlecz, bo ja się ogarnąłem. Ogarnęłam. Dobra.
What?
Co on ma? Kody startowe Taris. Warto do niego zajrzeć, zanim wyjdziemy. No i dobra, mamy kordy startowe.
I'm here.
I nie mamy medpakietów.
I'm here.
No dobra, trudno. Wracamy. Skasowaliśmy już wszystko po drodze, więc nie powinno być problemów. Teraz już możemy spokojnie wrócić do ten. Do z powrotem. Aczkolwiek myślę, że Bastila...
What can I do?
Aha, dobra.
I'm here.
Ma za mało mocy. Wolałbym ją podleczyć. <clears throat> No ale dobra. Terminale recepcji. Południowe Górne Miasto. Nic się nie stało. Czekajcie, bo gdzieś mamy się z Canderusem spotkać chyba, co nie? Dajcie mi chwilę. A ucieczka z Taris. Tak, czeka na mnie na kanty w kantynie w Dolnym Mieście. I dobra. I teraz się muszę zastanowić, co nam będzie potrzebne do kolejnej misji. <laughs> Co to tak wyje? Aha. Nie dziwię się, że wyje, skoro się włamaliśmy. Dobra. Eee, tutaj za chwilę.
Bo jeśli pozwolicie, wybiorę się po med pakiety chociażby.
Listen to me, people. There is a terrible scourge sweeping our planet.
Dlatego zobaczcie, ile mam kredytek. O, trzy tysiące. To nie jest źle.
What can I do?
Lecz się. Chociaż co ja robię? Przecież... A nie, tu jest sklep z robotami. A to w sumie pakiety naprawcze też sobie zorganizuję. To nie głupi pomysł.
Hachu apanki, jishawa anibong ka sha chonasi ichua dongbojon.
A faktycznie, mieliśmy się z nim lać.
Nina mambato mule ra, haktanga bok sha um nak nong, kin kun shin shin kin, nikin kun na bule mule raji kun, shuni tanga bok sha um nak nong, kin kun shin shin kin.
Cholera, zapomniałem. <laughs> Dzięki, że mi przypomniałaś, ja pierdzielę. <laughs> Ale to może już w następnym odcinku, okej? Pokaż mi swoje towary. Jak to jest z, z kwarantanną? No cóż, dobra. dziesięć. dwanaście. Lekki pancerz typu drugiego się nam przyda. Tarcza ochronna, obezwładniacz. Miotacz ognia by mi się przydał. Sonda komputerowa, dobra, to zostaje. Okej. Myślę, że jest git. <clears throat> No trochę tu z kasy straciliśmy. E. Tu się jeszcze wrócimy oczywiście. Ciekawe, czy Bastila będzie nas czegoś chciała. Jeśli chodzi o T trzy, to on no, faktycznie nie jest zbyt rozmowny. Więc z tym, że będzie do nas gadać, to się nie ma czym obawiać. Do bloku mieszkalnego. Dobra. Kupujemy sobie... Zanim do górnego miasta, to oczywiście do kantyny na... Zanim do dolnego miasta, kantyna w górnym mieście. Umawiamy się na walkę, to będzie już walka na śmierć i życie, więc nie ma tu tamto. Więc trzeba się dobrze przygotować do niej. Mam ósmy poziom i w sumie nie za wiele dostałem z tego tytułu. Mogłem, mogłem wziąć boosta stymulanty, przecież. Kupię sobie. W miejscach, gdzie się potem udamy, też się nam przydadzą. Tu jest klinika, więc tutaj pewnie możemy kupić stymulanty i medpakiety, także to to jedno. I może uda nam się znaleźć jakieś ciekawe E Q.
Welcome back. Are you in need of healing or medical?
Owszem.
It will just take me a moment while I examine your injuries and...
Yy, dobra. I to nas chyba wszystkich wyleczy, dokładnie.
Welcome back.
No dobra, i mam szczepionkę na zarazę, przydałoby mi się leczenie. Pokaż mi swoje towary.
Of course. Just step over here and I'll show you what I have in stock.
Aha, co z tą szczep... Dobra.
My prices are very reasonable. Just what I need to keep this facility operating.
Coś mi się nie wydaje. Też musisz z czego żyć. Dobra, bierz, bierzemy to. Surowic mamy od i trochę. Niewrażliwość na trucizna, na ograniczenia woli. O, to się przyda. Chociaż czekajcie. Na truciznę czy na ograniczenia? Dobra, najpierw dwadzieścia. Stymulant refleksu. Po cztery.
Albo po sześć. No dobra, i więcej nie można to kupić. A, już nie mamy kasy. Dobra, ale wiem skąd wyczasnąć, spokojnie. Wystarczy zagadać do tego gościa.
Can't you see I'm busy with my duties?
Aha, z Zelką.
Can't you see I'm busy?
E, czekajcie. Aha, dobra. Trzeba chyba iść do tego gościa w nadolnym mieście. Bo mam też szczepionkę, którą mogę opylić. W, w sumie czekajcie, bo przecież to jest w dzienniku. O właśnie. Olipka. Nie pamiętam, komu ją oddać. No dobra. To wiecie co, później jeszcze tu wrócę. Może w, za kulisami. A... A cholera. Bieganie po tą szczepi-, bieganie z tą szczepionką trochę czasu zajmie i teraz nie wiem, co zrobić. Jest jeszcze centrum handlowe. No, wypstykałem się z kredytek, no co poradzić. Ale za to jestem przynajmniej dobrze uzbrojony, tak do, do czegokolwiek, do bloku mieszkalnego, do górnego miasta, klinika, do górnomiejskiej kantyny. No i teraz decydujmy się. Nie, dobra, zajmę się, wiecie co, może już załatwię to w kolejnym odcinku. W tym momencie kieruję się do górnomiejskiej kantyny i chyba, że, chyba, że, chociaż nie, do tego na dolnym mieście chyba chatę trzeba zagadać. Jeśli nie pamiętam, cholera. No jak widzicie, potrzebujemy kredytek, to przepraszam bardzo, no. Taki, taki jest ten... O. Dobra. Ewentualnie mogę spróbować coś wygrać w Pazaka, ale... To nie jest chyba dobry pomysł. Dobra, spróbujmy zagadać do... A, a, a dobra, to może jednak nie. Yy, ktoś tu jest jeszcze taki interesujący? Chyba nie. No to szlachcic. No dobra. To widzimy się w kolejnym odcinku. Ja sobie strzelę kielonka. Gdzie tu jest kelner? Ej, kelner! Tutaj co jest? Aha, tutaj żeśmy weszli. Strzelę sobie kielonka, coś mocniejszego może mi się przydać, żeby być takim luźniejszym, bardziej giętkim w walce i tak, i tak dalej. Także no cóż, Dracon dziewięćdziesiąt cztery zaprasza na... O. Bywalec sali muzycznej. Sobie. Dobra, to Dracon dziewięćdziesiąt cztery się żegna. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym to dokopiemy Bendakowi, a przynajmniej mam nadzieję, że mu dokopiemy, a nie on dokopie nam. Bo tutaj nie ma to tamto, to on nas już tam może zabić na amen, więc w kolejnym odcinku zobaczymy, jak mi pójdzie. Do zobaczenia i cyk!